Cześć, jestem kanał Hikusia, a tym razem ja będę Pikuś. To będzie taki krótki filmik, bo chciałabym pokazać dwie sztuczki karciane, które mogą Was zaskoczyć. Potasuję sobie karty w taki krótki sposób. I teraz nie, nie, te karty możecie mi mówić na słowo, że nie mam ich ustawionych, ok? I rozłożę sobie karty w taki sposób. Dobra? Gdy już mam taki sposób ustawione te karty, tak, te, e, zrobię coś ponownie to samo. I teraz mogę sobie na chwilę, ale na bardzo mało sposób. Ok, i teraz, jeśli pierwszą kartą będzie, napiszę w komentarzu czwórkę. Jak ktoś nie widzi. I teraz drugą kartą napiszę w komentarzu będzie dziewiątka. I drugą kartą napiszę w komentarzu będzie trójka. I wcale nie widzę, nie widzę jej w odbiciu lustra. Sami możecie zobaczyć sobie w domu. A teraz sztuczka, o której każdy by chciał zobaczyć. Pewnie teraz myślicie, że będzie.
Poczekajcie. Y, Ja bardzo się zdziwiłem, zdziwiłem, jak zobaczyłem tą sztuczkę, tą drugą, którą teraz Antek będzie robił, bo ona naprawdę jest mocna, ale wiem, jak czym ją się robi, ale powiem wam na końcu.
Dobra, będzie wytłumaczenie na moim kanale już, jak zmienię nazwę. Mam tu czwórkę karo, dziewiątkę karo. Wiemy, że czwórka karo położę tu. Dziewiątkę karo położę tu. Wezmę dziewiątkę karo. Mam tu dziewiątkę karo. Położę karo. I sobie pstryknijcie palcami i to będzie ta czwórka karo, która chwilę się zamieni. I dziewiątki mamy czwórkę karo. Pa!